Super, że udało nam się uciec. Gdzie my jesteśmy? Sklep ze słodyczami, ekstra! Na pewno będzie gdzie się schować. To się nie nadaje. A co tu jest? Moja różowa sukienka będzie widoczna. Wow, a ta ogromna huba buba jest idealna. Zaraz wejdę do środka. Jak dużo gumy! Ale nie mam czasu na jej przerzucie. Wchodzę do opakowania i posiedzę tu cichutko. Nikt mnie tu nie znajdzie. Ja też muszę wyczaić coś w pasującym kolorze. O, ta paczka mentosów powinna się nadać. Wchodzę do środka. Oj, coś mi nie idzie, jestem za duża, tracę równowagę. Oj, nic mi nie jest. Muszę znaleźć coś większego. Myślę, że ta skrzynia Oreo będzie dla mnie idealna. Jest tam mnóstwo miejsca dla mnie. Okej, schowałam się. Czy wszyscy się schowali? A co ze mną? Chociaż wiecie co, ja też znalazłam idealne miejsce. Ta beczka z cukierkami Toxic Waste będzie dla mnie super. Zaraz wejdę do środka i nikt nawet nie pomyśli, że tam siedzę. O, gdzie oni są? Uciekli! Więc bawicie się ze mną w chowanego. Wiem, że na pewno tu jesteście. Ale jestem taki głodny, że muszę coś przekąsić. Te M&M'sy dodadzą mi energii. Ach, są przepyszne. Muszę się zastanowić, gdzie oni się podzieli. Gdzie ja bym się ukrył, gdybym był złodziejem? Stop, a co to takiego? Czyjaś ręka zabiera moje M&M'sy. A, oto i pierwszy złodziej. Stuk, stuk. Kto mieszka w domku? Cześć, złodziejko! Znalazłem cię. Wychodź szybko i stań tak, żebym cię widział. Ups. Zaraz znajdę twoich przyjaciół. Chwila! Czy mi się wydawało, czy ta paczka Huby Buby się poruszyła? Kto jest w środku? Wychodź! Zaraz się dowiem. Ha, jest i nasza różowa księżniczka! Znalazłem cię! Możesz stanąć obok swojej przyjaciółki. Teraz pozostało tylko znaleźć waszego żółtego koleżkę. Ciekawe, gdzie on mógł się ukryć. Aha, ta beczka się rusza. Stój! Znalazłem cię. Nie tak szybko! Dziewczyny! Wiejemy! Uff, ledwo uciekliśmy. Trzeba znaleźć lepsze miejsce. Gdzie my jesteśmy? O, to sklep z zabawkami! Czad! A co to jest? Żółty samochód Lego! Odlot! Nikt mnie tu nie znajdzie, ale zdecydowanie brakuje mi dachu. Czym powinienem się zakryć? Chwileczkę, jestem w samochodzie z klocków Lego, więc zrobię sobie własny dach. Zaraz zbuduję taką fortecę, że nikt mnie nie znajdzie. Dziewczyny, ja już znalazłem swoją kryjówkę. Teraz wy.
Cool.
Wow, ja też chcę taką mieć. Jego kryjówka jest niesamowita, ale mogę znaleźć równie dobrą. Tutaj na pewno będę pasować. O nie, to się nie uda. Muszę pomyśleć. To pudełko będzie dla mnie idealne. W środku są tylko niebieskie zabawki. Chętnie się tu schowam. Ochroniarz nawet się nie zorientuje, że w środku może być człowiek.
O, Jane też znalazła fajną miejscówkę. A gdzie ja mam się ukryć? Może będę udawać rower? Byłoby świetnie, ale jestem zbyt widoczna. Muszę znaleźć miejsce, które całkowicie mnie zakryje. Może ten uroczy miś? O tak, przecież mogę wejść do środka misia. To świetny pomysł. Zaraz wyciągnę wszyściutko i można tam wejść. Usiądę obok samochodu, żeby nikt nie pomyślał, że ktoś jest w środku. Wszyscy zostają na swoich miejscach. Jeśli nie zdążyliście się schować, to wasz problem. O, ale fajny rower. Marzyłem o takim przez całe dzieciństwo. Auć! Nie sądziłem, że tak szybko mnie znajdzie. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział, a raczej nic się nie stało. A! Oj, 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 oj! Ups! Kto tu siedzi? Och, dobrze, że w pobliżu był pluszowy miś. Czy właśnie przytuliła mnie zabawka? Niemożliwe! Ukryję się przed tym wszystkim w tej skrzyni z zabawkami. Kapitanie Ameryko, ratuj mnie! Jestem pewien, że jestem tu bezpieczny. Nikt mnie tu nie znajdzie. Jest tu tak ciemno, że trochę się boję. Włączę latarkę. O, jakaś zjawa? O, mamusiu! O, pomocy! Tu są potwory! Dookoła są same potwory! Ratunku! Ochroniarz był naprawdę przerażony, to takie zabawne. Trzeba było widzieć jego minę, jak go przytuliłam. Aha, ty tchórzu! Na razie. Oberwiecie ode mnie. Ochroniarza nie widać, więc jest daleko. Pospieszmy się i znajdźmy jakieś kryjówki. Znalazłem już fajny żółty worek. Muszę z niego wszystko wyjąć, żeby wejść do środka. Nie znajdzie mnie tutaj. A gdzie ja mam się ukryć? Muszę znaleźć jakieś fajne miejsce. Tu na pewno mnie nikt nie znajdzie. Nurkuję. A moja niebieska czapka sprawi, że będę niewidoczna. A ja gdzie mam się ukryć? Będę musiała pomyśleć. Ta różowa mata będzie dla mnie odpowiednia. Ale te hantle mi przeszkadzają, będę musiała się ich pozbyć. Są takie ciężkie, nie dam rady. No dalej, Phoebe. Dalej. Hurra! Zrobiłam to. A teraz muszę tylko owinąć się matą i siedzieć cicho. Na pewno tu są! O, ty też oberwiesz. A, to tylko sztanga. Gdzie ja jestem? Aha, na siłce. O, worek bokserski, dawno nie boksowałem. Auć! Czemu on jest taki twardy? Co? Ktoś tam w środku płacze? Muszę to sprawdzić. Aha, mam cię! Znalazłeś mnie. Byłaś i stój tutaj, dopóki nie znajdę pozostałych. Nie ruszaj się!
A co tu tak błyszczy? Haha, różowe buciki twojej koleżanki. Zaraz wypłoszymy ją z tej pięknej maty. Zbiorę wszystkie siły w moich umięśnionych ramionach i rozwijamy. I kogo my tu mamy? Aha, znalazłem cię. Chodź tu i stań obok swojego przyjaciela złodzieja.
Okay.
Nigdzie nie uciekaj. A gdzie wasza koleżanka? Pudełko z piłkami, trzeba to sprawdzić. To piłka? Oj, to bolało. A ta piłka wygląda dziwnie, zobaczmy. Mam cię, trzeci złodzieju. A teraz dołącz do przyjaciół. Zaraz założę wam kajdanki i już nie uciekniecie. Co to za krzyki? Uciekajmy, zanim się zorientuję. Hej, dokąd? Gdzie my jesteśmy? Uciekliśmy przed ochroniarzem? O, jesteśmy w kinie. Znajdźmy szybko jakąś kryjówkę. Tu będzie idealne miejsce dla mnie. Schowam się za zasłonami, nikt mnie nie zauważy. Chociaż nie no, przecież widać moje nogi. Muszę znaleźć coś innego. O, kosz na śmieci. Na pewno nikt nie będzie mnie w nim szukał. Oj, jak tu śmierdzi. Pozbędę się tych śmieci i wejdę do środka. Świetnie, ukryłam się. O, Phoebe ma fajną miejscówkę. Ja nigdy nie zajrzałabym do kosza. A gdzie ja mam się schować? Wiem, lodówka z napojami. I to w moim kolorze. Najpierw pozbędę się wszystkich półek i napojów. Super, no to wchodzę do środka. A żeby nikt mnie nie znalazł, obstawię się Pepsi z góry na dół. O tak, postawię wszędzie puszki. Nikt mnie nie zauważy. Fajne miejsce, Jane. A gdzie ja mam się ukryć? Mój ulubiony popcorn, a ja jestem taki głodny. Co jest za ladą? O rany, wiadro popcornu, jakie duże! Powinienem się w nim zmieścić. A może jest jeszcze większe? Tak, za ladą jest gigantyczne wiadro popcornu, jakby zostawili je dla mnie. Będę miał gdzie się schować i co przekąsić. Super! Tylko muszę się porządnie zakopać. Udało się. Na pewno przybiegli tutaj, ale gdzie mogą się ukrywać? O, popcorn, co za porcja! Brakuje tylko jakiegoś filmu. Ej! Kto ukrywa się w moim popcornie? To ty, złodzieju! Znalazłem cię. A co tu jest? Pepsi, super! Wypijmy puszkę, bo chce mi się pić po tym popcornie. Mniam. A kogo my tu mamy? Kolejny złodziej? Dobre miejsce, ale znalazłem cię. Byłaś.
Chcesz mnie przekupić Pepsi? Nie uda ci się. Wracam do Pepsi. O, skończyła się. Wyrzucę puszkę, akurat obok stoi kosz. O tak, prosto do celu. Jestem najlepszy. Ej, kto to rzucił? Kogo aresztować? Kto ukrywa się w kuble? A, to trzeci złodziej. Udało mi się znaleźć wszystkich. Spadajmy! Zatrzymałam go na chwilę. Szybko! Co? Dokąd? Znowu zwiali. Tym razem trudniej było uciec. Musimy szybko znaleźć jakieś kryjówki. Gdzie jesteśmy? W muzeum? Fajnie. Na pewno jest tu wiele obrazów, za którymi mogę się schować. Widzicie te różowe żaby? Na pewno pomogą mi się ukryć. A teraz stanę za obrazem i zrobię tu dziurki, żeby wszystko widzieć. A ja nawet nie wiem, gdzie powinienem się ukryć. Muszę rozejrzeć się po muzeum w poszukiwaniu kryjówki. Co my tu mamy? Czy to sarkofag mumii? Ale czad! Mogę wejść do środka. O nie, spadam! Fajnie tu. A, to szkielet? Przepraszam, że przeszkadzam. Czuję się tu trochę nieswojo. Muszę szybko znaleźć kryjówkę. Wiem, schowam się pod dywanem. Nie, za mało miejsca. Znajdę coś lepszego. Ten sarkofag będzie idealny. O rany! Tam jest ktoś żywy! Muszę znaleźć coś innego. O, ci rycerze to idealne miejsce dla mnie. Mogę przebrać się za jednego z nich i mnie nie znajdą. Gotowe. Kto się tu ukrywa? Znajdę wszystkich. Jaki fajny topór! I ostry! Czy jest prawdziwy? Wyobraźmy sobie, że jestem wojownikiem. Ha! Trafiłem! Wydawało mi się, czy ten eksponat się poruszył. Pałka pomoże mi się tego dowiedzieć. Kto tam jest? Wychodź! Ha! Poznaję te bezwstydne oczy. Wyłaź i stań obok mnie. O nie! Zaraz się przewrócę! To nie było miękkie lądowanie. W dodatku niszczysz własność muzeum. Nie ruszaj się. Gdzie jest pozostała dwójka? Mhm. O, ten obraz wygląda na bardzo nowoczesny i żywy. Ale chwileczkę. On jest żywy. Oko żaby mruga. Pokaż się, kto stoi za obrazem. Złodziejka, tak właśnie myślałem. Obrazy też kradniesz? Zostań tu, nie ruszaj się. Teraz musimy tylko znaleźć waszego przyjaciela. Mówiłem, żebyś się nie ruszała, idź tam. Sarkofagu jeszcze nie sprawdzałem. Aha. Prawdziwa mumia! Nie zjadaj mnie! Oj, coś mi słabo.
A, jaki on jest zabawny! Dziewczyny, musimy uciekać. Co z wami? Nie poznajecie mnie, to jaden! Już spoko? Dobra, wiejemy. Mumia zniknęła? Ci złodzieje znowu uciekli. W drugą stronę. Jestem już zmęczona tym bieganiem. Tutaj też musimy znaleźć miejsce do ukrycia się. Co to jest? Różowy obrus? Idealny dla mnie. Schowam się pod stołem. A tu co jest? Tablica z menu. Jestem pewien, że nikt mnie za nią nie znajdzie. Zaraz tu się ustawię. No i gotowe. Wszyscy się schowali, a gdzie ja pójdę? Idę do Phoebe. Nie mogę? No trudno. Wow, pyszniutka pizza. Zjadłabym sobie. Ale muszę znaleźć kryjówkę. I mam pomysł. Schowam się pod wózkiem z jedzeniem. Na pewno wszyscy tu jesteście. Co to za klosz? Może coś pod nim jest? Może nawet jedzenie. A złodzieje poczekają, a ja coś przekąszę. O rany! Ludzka głowa! Słabo mi. Oh. O kurczę, znokautowałam go. Co robimy? Trzeba go jakoś postawić na nogi. Nie możemy go tu zostawić. Hej, obudź się! Pomogło? Co wy robicie, złodzieje? Znalazłem was. Dopadnę was wszystkich. Pójdziecie do więzienia za kradzież. Nie, tylko nie do więzienia, proszę. Musimy uciekać. Może coś zjemy i zapomnimy o wszystkich nieporozumieniach, co? Patrz, jaka pizza. Czy to naprawdę dla mnie? Bardzo chętnie. Jestem taki głodny i zmęczyłem się za wami biegać. Pyszna. Mogę was uściskać na zgodę? To wspaniale, że wszystko dobrze się skończyło. Dan, musisz być ostrożniejszy. Dowiedzmy się, czego chce nasza dziewczynka. To rysunek ciasteczek. To takie słodkie. Zróbmy małej Mii najpyszniejsze ciastka w jej życiu. Wszyscy gotowi? Do dzieła! Już wiem, od czego muszę zacząć. Wyrobimy ciasto. Wnuczku, ciasta się nie tłucze, trzeba je wałkować. O tak. A teraz trzeba wyciąć z ciasta okrągłe ciasteczka. Będą takie pyszne. Pozostaje tylko przenieść wszystko na blachę do pieczenia i włożyć do piekarnika. Czekamy. Babciu, nie możesz nikogo zaskoczyć tymi ciasteczkami. Pokażę ci, jak zrobić domek z piernika. Muszę wyciąć kształty z ciasta, aby móc złożyć potem z nich dom. A teraz wkładamy wszystko do piekarnika. Zobaczcie, jaki fajny nóż znalazłem! Mogę z jego pomocą przekroić ciasto. Myślę, że taki okrąg mi wystarczy. Super! Co mam teraz zrobić? O, wiem! Dodam M&M'sy do ciasta. To będzie niewiarygodnie pyszne. Siostrzyczka będzie zachwycona.
Juhu! Wstawiamy wszystko do piekarnika. A teraz czekamy. Prawie zapomniałam, moje ciasteczka są gotowe. Można wyjmować. Zobaczcie, jakie są apetyczne. Mniam. Moje też są gotowe. Pozostało tylko złożyć je w piernikowy domek. To wcale nie jest trudne. Łączymy wszystko kremem waniliowym, a sam domek dekorujemy pięknymi i pysznymi żelkami i cukierkami. Będzie pysznie. Brakuje skittlesów. Poprawią smak każdego deseru. Pozostało tylko dodać kilka detali i posypać wszystko cukrem pudrem. Idealnie. Jak śnieg. Pięknie. Den, ciastka ci się palą. O nie, to niemożliwe! Muszę je szybko wyciągnąć. Och, to wcale nie wygląda apetycznie. Kurczę. Skąd ten okropny zapach? Te ciastka są jakieś takie twarde. Jak mam je zjeść? Nie chcę. A co tu jest? Ojej, to cały dom z ciastek. To pierniczki, moje ulubione. Wspaniale. A teraz czas spróbować ciasteczek babci. O, mam pomysł. Mogę spróbować ich wszystkich naraz. Pyszne. Ale ten ciasteczkowy dom spodobał mi się najbardziej. Szefowa wygrywa. <laughs> Wiedziałam, że jestem najlepsza ze wszystkich. Ciekawe, co tym razem chce mała Mia. Wow, jaki piękny rysunek pizzy! To takie łatwe zadanie, że każdy powinien sobie poradzić. Pospieszmy się i zróbmy pizzę.
Okay.
Już wiem, od czego zacznę. Muszę otworzyć koncentrat pomidorowy, ale nie mogę tego zrobić. Dziękuję, wnuczku, jesteś taki silny. Jakie dobre. Wyłożę troszkę na ciasto. Rozprowadzę łyżką i dodam sera. Ścieramy. I czas na kiełbaskę. Den, nie pozwoliłam. Okej, mam jeszcze. Wstawiam do piekarniczka i czekam. A co tam u mojego wnuczka? Mam wszystko pod kontrolą. Znalazłem ciasto. Ups, upuściłem je. Co ja teraz zrobię bez ciasta na pizzę? O, babciu, naprawdę chcesz się ze mną podzielić? Dziękuję. Mogę zrobić najlepszą pizzę dla Mii. Potrzebuję kremu z pianek marshmallow. Idealnie. A teraz czas na skittlesy. Chcę, żeby było ładnie. Ułożę wszystko w kolorach tęczy. Doskonale. Pozostało tylko włożyć do piekarnika. Skończyłem. Co przygotowała szefowa? Robię najlepszą pizzę dla Mii. Zacznę od zafarbowania ciasta na czarno, bo tylko droga pizza może być czarna. Teraz dodam sporo koncentratu pomidorowego. To będzie pyszne.
Na wierzch zetrę troszkę prawdziwego sera pleśniowego. Ma niewiarygodnie słodki, subtelny smak. Mała Mia będzie zachwycona. Do nadzienia użyję owoców morza, krewetek i małży. Już wygląda apetycznie. Dodamy kilka pomidorków koktajlowych i brokuły. Tak, żeby było jeszcze smaczniej. Doskonale, moja pizza jest gotowa. Pozostało tylko włożyć ją do piekarnika i poczekać, aż się upiecze. Czekanie to najtrudniejsza część. Każdy zajmuje się tym, czym lubi. Co za przyjemny zapach w kuchni. Wkrótce wszystko będzie gotowe. Tylko nie zapomnijcie o swoich pizzach. O, już czas! Szybko wyciągajcie! Oj, jak pięknie i smakowicie! Moja pizza jest idealna. Ciekawe, jak się ma moja pizza. Muszę ją wyciągać. Och, wygląda pięknie. Mia, próbuj! Hurra! Naprawdę chcę przetestować tę pizzę. Wygląda tak dziwnie. Jakieś skorupy, nie będę tego jadła. A ta pizza jest ze Skittlesami? Nie jadłam nigdy takiego połączenia. Smakuje okropnie. A co tu mamy? Pachnie pysznie. To jest niesamowite, babciu! To najlepsza pizza w moim życiu. Bardzo smaczna. Bellissimo! Babciu, wygrałaś! Juhu, taniec zwycięstwa! Oj, moje plecy! Co tym razem narysowała nam dziewczynka? O, to burger! Ale super! Będzie niewiarygodnie pysznie. Musicie się bardzo postarać. Nie chcę robić klasycznego burgera. Zrobię dla Mii słodkiego. Nadzieniem będzie Nutella. To będzie pyszne. Uwielbiam Nutellę. Jak zawsze palce lizać. Dam jej dosyć sporo. Nutella to podstawa. Jestem pewny, że mi to się bardzo spodoba. Dorzucę jeszcze pianek marshmallow. A ja zrobię klasycznego burgera, więc mojej wnuczce na pewno będzie smakował. Podpiekę bułeczkę na patelni. Średniowiecze. Teraz wszystko opiera się na technologii. Mam specjalny grill, na którym mogę wszystko przyrządzić. To będzie idealny burger. Zobaczymy. Muszę wziąć trochę mięsa mielonego, żeby zrobić kotlet do burgera. Myślę, że to wystarczy. Rozpłaszczam, kładę na patelni i dociskam. Ach, co za zapach! Jestem już zmęczona. Den, co ty robisz? Musisz się uspokoić, kochanie. Babciu, nie rozpraszaj mnie, smażę pianki, aż będą rumiane. O, w ten sposób wyglądają wiele bardziej apetycznie. Z wierzchu kładziemy żelkowe wstążki i przykrywamy wszystko bułeczką. Gotowe! Polewamy jeszcze syropem truskawkowym, żeby na pewno było pyszne. Ach, wygląda niesamowicie! Myślę, że nie zaszkodzi, jeśli na wierzchu posypię mojego burgera cukierkami.
Ekstra! Mój burger jest gotowy, co wy na to? Brawo, wnuczku. Postarałeś się, szefowo, widziałaś? Wracam do mojego najpyszniejszego burgera na świecie. Podpiekłam już bułki, więc czas na kotlety. Wkładam je do grilla i zamykam. Gotowe. Pozostało tylko usmażyć bekon. Będzie naprawdę pysznie. Teraz przygotujmy warzywa. Kroję pomidora w krążki. Kładę go na bułce, następnie sałatę i dużo keczupu. Dalej leci kotlet i ser. Dorzucę jeszcze bekonu. A teraz powtarzamy wszystko kilka razy. Gotowe. Wyszło świetnie. Czy wszyscy są już gotowi? A ja tu siedzę. Trzeba dodać trochę sosów, żeby nie było za sucho. Dam ketchup i majonez. I jeszcze troszkę kiszonych ogórków. Ojej, no za nic tego nie otworzę. Sama je zrobiłam, a nie mogę sobie poradzić. Dziękuję, szefowo. Potrzebuję kilku kawałków. Jakie pyszne ogóreczki. Przykrywamy bułką z wierzchu i można podawać. Mija, próbuj szybciutko. Czy wszystko gotowe? Wow, wszystkie burgery są takie interesujące. Chcę spróbować tego. O, jest pyszny. A co tu jest? Wygląda zupełnie jak u babci. Całe nadzienie wypadło. Nie podoba mi się to. A co tu mamy? Jak kolorowo. Mój brat się postarał. Muszę spróbować tego słodkiego burgera. To jest pyszne. Uwielbiam go. To są wszystkie moje ulubione słodycze. Żelki. I nawet pianki marshmallow. To wygra.
Awesome!
Wygrywa mój braciszek. Wow, w końcu! Myślałem, że nigdy nie wygram. Tym razem powinno być coś nierealnie pysznego. To nuggetsy! Pospieszmy się z gotowaniem, zanim nasza Mia zacznie płakać. Obudźcie babcię. Nuggetsy? To bułka z masłem. Pokażę wam, jak to zrobić. Muszę wlać trochę oleju na patelnię. Myślę, że to wystarczy. Den, co chcesz? A, olej, bierz. Hurra, zaraz wleję trochę na patelnię. Dlaczego nie leci? No dalej! Babcia dopiero co to robiła. Ojej, to za dużo oleju!
Dan, musisz być bardziej ostrożny. Teraz pokroimy kurczaka na małe kawałki, aby wyglądały jak nuggetsy. Pozostało tylko przygotować wszystko do panierowania. Wybijamy jajko do miski. Następnie wszystko mieszamy. Zanurzamy kurczaka w jajko i w bułce tartej i wrzucamy na patelnię do smażenia. Wspaniale! Spójrzcie, jak pięknie wyglądają moje nuggetsy. Co za zapach! Szefowo, a ty co tam masz? Z pewnością mam o wiele lepszy przepis. Posypuję moje nuggetsy dużą ilością złota. Będzie pięknie. Tylko spójrzcie, jak to błyszczy. Wykładam wszystko na czarny talerz. A teraz dodam efekty specjalne. Ciekły azot. Piękna para. A czym ja mam zaskoczyć Miję? Już wiem, kupię gotowe nuggetsy z maka i zanurzę je w serze. Właśnie w ten sposób. To zawsze jest super. A teraz w panierkę. O, psik! O kurczę, nie mam więcej panierki i będę musiał coś wymyślić. Wiem, mam Cheetosy. Po rozkruszeniu będą wyglądać jak panierka. Rozwijemy je młotkiem i gotowe. Ej, przestańcie przeszkadzać mi w gotowaniu. Mam wszystko pod kontrolą. Przesypujemy na deskę. Zanurzamy w tych okruszkach nuggetsy w serze i wrzucamy na olej. Za niedługo wszystko będzie gotowe. No i mamy to pięknie. Przekładam na talerz. Muszę dodać troszkę keczupu do nuggetsów. Myślę, że tyle wystarczy. Jesteśmy gotowi do podania. Ojej, ale super to wygląda. Skąd się tu bierze ta para? Ale fajnie.
Oh my.
Te nuggetsy są takie jasne, że aż oślepiają. Ale smakują tak sobie. Co się stało z moimi ustami? Zrobiły się złote. Nie, złote nuggetsy nie są moim faworytem. A co to jest? Klasyczne nuggetsy. Zazwyczaj takie jem. Smaczne, ale wiecie co, no bez szału. A co tu mamy? O, nuggetsy na patykach. Jak fajnie ciągnie się ten ser. Ekstra! Prawdziwa wyżerka. Są najlepsze. Hurra! Znowu wygrałem! Super! Gratulacje!